Cześć, witajcie, z tej strony Slugger z DSGamePL i w tym materiale zamierzam wam wytłumaczyć, jak i pokazać, jak pogodzić grę Minecraft z aplikacją Steam. Ogólnie to powiem wam, co to jest Steam. Steam to takie coś, taka aplikacja. Jak to się normalnie nazywa? No nie wiem w sumie, jak to się nazywa. Chodzi o to, że możemy tutaj sobie kupować gry. Tak, to jest serwis z grami. Ogólnie cała aplikacja jest poświęcona grom. Mamy tutaj biblioteki, wiadomości, społeczność, wszystko jest związane z grami. Steam to chyba najbardziej rozwinięta taki serwis najbardziej rozwinięty, najbardziej rozwinięta aplikacja, gdzie mamy tutaj mnóstwo, ale to mnóstwo gier. Wiele ludzi o nim słyszało, wiele ludzi z niego skorzysta. Mamy tutaj mnóstwo promocji na różne gry itp. Ale ogólnie interesuje nas Minecraft i Steam. Oficjalnie Minecraft nie jest na Steama. No w ogóle Minecraft nie jest na Steama. O, jak tutaj sobie wpisujemy. To niestety nam Steam tutaj nic nie wyszuka. Nie ma takiej gry jak Minecraft na Steamie. Ale Steam jest o tyle dobrą aplikacją, że możemy sobie dodawać do niego gry spoza Steama. O, tutaj klikamy dodaj grę, dodaj grę spoza Steam. I on tutaj wyszukuje wszystkie aplikacje zainstalowane na komputerze. Ale tak, o co chodzi, bo normalnie możemy sobie uruchamiać Steam, Minecrafta na Steamie i wszystko tutaj ładnie wszystko śmiga tak, jak to powinno śmigać. Ale ogólnie ten poradnik jest poświęcony dla osób, którzy mają <clears throat> zainstalowane dwie Javy. Dwie Javy na wersję 32-bitową i wersję 64-bitową. Dwie Javy tutaj to one są zainstalowane. Dlaczego tak? To jest głównie dlatego spowodowane tym, iż Microsoft, znaczy, <laughs> co ja mówię, Microsoft, Mozilla Firefox, czyli nasza ulubiona przeglądarka, najbardziej popularna i ulubiona i w ogóle szybka i ach, szkoda gadać, jest tylko na wersję 32-bitową. I Java, no, jest tylko na wersję 32-bitową i nie chodzi na nim, i chodzi tylko na nim Java 32-bitowa. 64-bitowa tutaj nie zadziała. Ale teraz pytanie, po co nam 64-bitowa Java? A no tak, Minecraft, jak pewnie wszyscy już wiedzą, najbardziej, najszybciej, najstabilniej i najwygodniej chodzi na Javie 64-bitowej.
Czyli najlepszym rozwiązaniem jest zainstalować sobie Javę 64-bitową na systemie 64-bitowym i napierdzielać Minecrafta w Javie 64-bitowej. No super ładnie, pięknie, Minecraft wszystko śmiga, nic się nie zacina, nic, żadnych problemów, ale problem pojawia się w Firefoxie, gdyż wtedy nam przestaje działać to Java. <clears throat> Ta 64-bitowa. No i rozwiązanie jest takie, żeby teraz trzeba zainstalować Javę 32-bitową, żeby i w Minecrafcie chodziło, i na Firefoxie. W tym celu mamy właśnie dwie Javy. O, to się zaktualizowała, to się nie zaktualizowała, to dziwne. No tak, mamy dwie Javy. 64-bitową i 32-bitową i one ze sobą nie kolidują, są zainstalowane dwie naraz. Nic tutaj się nie dzieje między nimi, wszystko ładnie śmiga i Minecraft śmiga, i Firefox śmiga, ale problem wtedy pojawia się wtedy, gdy chcemy dodać sobie do Steama Minecrafta. Bo otóż skasuję sobie już tego i dodam sobie normalnego, tak, znaczy dodam sobie Minecrafta, tak jak to normalnie powinno się zrobić. O właśnie tutaj. No i super pięknie. Ale teraz uruchomię Minecrafta. To patrzcie, co się dzieje ze Steamem. Steam pokazuje, że gramy, gramy, gramy w grę spoza Steam. Koniec, zwiesiło się gówno. I nagle przestajemy grać w grę, a Minecraft się uruchomił. Dzieje się to dlatego, że nie wiem, czy to jest głupi Steam, czy głupi Minecraft. Ja bym powiedział, że głupi trochę Minecraft, bo Minecraft odpala się na początku w Javie 32-bitowej, ale wykrywa, że jest zainstalowana Java 64-bitowa i przeskakuje w Javę 64-bitową. W tym momencie Steam gubi proces i pokazuje, że w ogóle nie gramy, że gra nie została uruchomiona. No i tu się pojawia właśnie problem. Jak to ze sobą pogodzić? Ja na to wpadłem, znaczy odkryłem taki sposób. Pewnie każdy z Was by to odkrył, bo w końcu Java jest prostym językiem. I Minecraft też jest prostą grą, nic tutaj trudnego nie ten teges. Wystarczy tylko wymusić od razu trzeba wymusić, żeby Minecraft uruchomił się w Javie 64-bitowej. No niby nic trudnego, ale w końcu jak to zrobić, nie? No trochę trzeba się znać na Javie. Ja już mam tutaj przygotowane wszystko ładnie, pięknie. Przygotowałem takie polecenie startowe, trzeba wklepać, znaczy polecenie startowe, element docelowy, czy tam obiekt docelowy trzeba wklepać do Steama. Czyli uruchom Java w exe z parametrem jar d program Minecraft exe. To biorę kopiuj, biorę tutaj wklej. Wszystko ładnie, pięknie, zamykam, tutaj się ikonka powinna zmienić, jak się zmieniła, to znaczy, że wszystko ładnie, pięknie. I teraz patrzmy na Steama. Tutaj się uruchamia Minecraft. Wszystko ładnie chodzi.
No i jak widzicie, teraz nie wyrzuca nas, nie pokazuje, że nie włącza się i nie wyłącza gra, tylko pokazuje, że zagramy w grę spoza Steama. Tutaj powinna jeszcze dodatkowo odpalić się nakładka od Steama, ale ona chyba teraz się nie odpali, tylko dopiero jak się zaloguje się odpali. A nie chcę się logować, bo wiem, że Minecraft wywali mi się podczas nagrywania, bo ja nagrywam tutaj Frapsem. A Fraps jest taki głupi, że jak wykrywa grę, to zaraz próbuje w nią przeskoczyć, czy coś w tym stylu i przestaje nagrywać pulpit, a wchodzi w grę i o, w ogóle tutaj tyle pieprzenia jest, że to szok. Po prostu jak dam login, to niby będzie się logować, logować, ale zaraz się wyłączy, bo Fraps będzie chciał coś tam skoczyć w tego Minecrafta, czy coś w tym stylu. Musiałbym, nawet gdybym wyłączył nagrywanie i włączył dopiero nagrywanie, gdyby się już uruchomił Minecraft, to i tak by się nie widzieli nakładki, nie wiem czemu. <laughs> Nakładka jest chyba jako osobny proces, czy coś w tym stylu. Więc nakładki wam nie pokażę, ale tak to się mniej więcej robi. To jest właśnie ten klucz do sukcesu, żeby pogodzić ze sobą Firefoxa, Steama i dwie Javy. No, to by chyba by było na tyle. A możecie sobie tutaj oczywiście pozmieniać te ikonki, jakby ktoś tutaj nie lubi tej durnej ikonki Javy. Może sobie tak zrobić. I już będzie normalna ikonka Minecrafta, nie? Tak jak ja przed chwilą to miałem. A, czemu na... O, ta nakładka od Steama ma dużo zalet. Na przykład możemy robić screenshoty, potem udostępniać je społeczności na Steamie. A największą zaletą jest to, że po prostu znajomi widzą, że gramy w Minecrafta i mogą do nas dołączyć, albo po prostu wiedzą, że mają do nas nie pisać, czy coś w tym stylu. To jest właśnie dobra rzecz. Co tam jeszcze mamy ciekawego w tej nakładce od Steama? Nie, to chyba wszystko. Możemy przeglądać internet, no ale wątpię, żeby ktoś grał na full screenie. No ja osobiście czasami gram na full screenie i wkurzałby mnie co chwilę minimalizowanie, odpalanie Firefoxa i tam grzebanie w tym internecie, nie? Więc jak gram na full screenie, to po prostu mam nakładkę, wciskam Shift Tab i tam sobie przeglądam internet, nie? Fakt, że ta przeglądarka od Steama nie jest taka szybka jak na przykład nasz ukochany Firefox, ale spełnia takie ogólne wymagania. O proszę, czy tutaj synchronizację robi aplikacja, czy ten dodatek z tego. No tak, to by było na tyle. No nie będę wam tutaj naprawdę pokazywał tego Minecrafta, bo musiałbym wstrzymywać nagrywanie, to pieprzenia jest od cholery. Ten tutaj tekst zaraz wam tam pod linkiem gdzieś tam podam, znaczy pod linkiem, pod filmikiem gdzieś tam napiszę, albo nie wiem, w adnotacji się jakoś fajnie wyróżnia, czy coś w tym stylu, żeby go mógł sobie każdy przepisać, czy coś w tym stylu, nie? A właśnie, o, już za późno, zamknąłem. Bo no chyba to jest logiczne, nie? Że tutaj należy podać element docelowy do własnej Javy, a nie do mojej Javy, nie? I tak samo jest z elementem tutaj do gry, bo tu wy możecie mieć to w ogóle w innym folderze i nie przepisujcie całego żywcem tak z ekranu i tutaj wklepujcie, tylko przepiszcie to, wzorujcie się na tym, nie? A nie przepisujcie, bo u was pewnie będą inne ścieżki albo coś w tym stylu. No, tak, to by było chyba na tyle. No to, okej, to... <laughs> Ale żebym się rozgadał w ogóle. Masakra.
No nie, to już będzie koniec. To powiedziałem to, co chciałem, po prostu chciałem wam powiedzieć, że taki sposób jest, że idzie pogodzić Steama, Firefoxa i dwie Javy ze sobą i to wszystko ładnie śmiga, nic, żadnych problemów nie mam. Ja już na tym jadę od dłuższego czasu i jestem po prostu zadowolony, nie? No. To by było na tyle, więc ja już się żegnam, bye bye i zapraszam do nas na kanał DSGamePL.